Wiek nie ma znaczenia, chyba że jesteś serem. Billy Burke. Jeżeli czegoś nie wolno, a bardzo się chce, to można. Pani Bukowa. Życie to jest dobrze i źle. I tak jest dobrze, bo jak jest tylko dobrze, to jest źle. K.S. Jan Twardowski. Rób to, co możesz, tym, co posiadasz, i tam, gdzie jesteś. Theodore Roosevelt. Szczęście to jedyna rzecz, która się mnoży, jeśli się ją dzieli. Albert Schweitzer. Ludzie nie dlatego przestają się bawić, że się starzeją, lecz starzeją się, bo przestają się bawić. Mark Twain. Myśleć to, co prawdziwe, czuć to, co piękne i kochać co dobre, w tym cel rozumnego życia. Platon. W życiu nigdy nie jest za późno na trzy rzeczy: miłość, naukę i spełnianie marzeń. Kiedy mamy marzenia, ale nie próbujemy ich spełniać, życie staje się koszmarem. Darren Aronofsky. Nie rozpaczaj, że ludzie cię nie rozumieją. Martw się tym, że to ty nie rozumiesz ludzi. Konfucjusz. Nie wydawaj wyroku, zanim nie wysłuchasz przeciwnej strony. Eurypides. Raczej siebie oskarżajmy, a nie innych. K.S. Jan Twardowski. W konfrontacji między strumieniem i skałą strumień zawsze wygrywa. Nie poprzez siłę, ale poprzez wytrwałość. Budda. Kochać samego siebie. To początek romansu na całe życie. Oscar Wilde. Życia nie mierzy się ilością oddechów, ale ilością zapierających dech chwil. Michael Vansef. Nie pytaj, co twój kraj może zrobić dla ciebie. Pytaj, co ty możesz zrobić dla swojego kraju. John F. Kennedy. Ludzkość podobno od niepamiętnych czasów śni o lataniu. Istotnie, źródła tych marzeń sięgają przodków człowieka, u których najczęściej występował sen o spadaniu z gałęzi. Terry Pratchett. Nie pozwól, by start przed czasem, który upłynie, zanim coś osiągniesz, przeszkodził ci w zrobieniu tego. Czas i tak upłynie. Można więc równie dobrze wykorzystać go w najlepszy możliwy sposób. Earl Nightingale. Brama do świątyni dobra i prawdy jest niska. Wejdą tam tylko ci, którzy schylą głowę. Lew Tołstoj. Egoizm nie polega na tym, że się żyje, jak chce, lecz na żądaniu od innych, by żyli tak, jak my chcemy. Oscar Wilde. Inni nie mogą nam zabrać naszego szacunku dla siebie, jeśli im go nie oddamy. Mahatma Gandhi. Nasze życie tylko w 10% składa się z tego, co się nam przytrafia, a w 90% z tego, co z tym zrobimy.
Autor nieznany. Jak daleko ta mała świeca rzuca swe promienie. Podobnie świeci dobry uczynek w niedobrym świecie. Szekspir. Jeśli jest noc, musi być dzień. Jeśli łza, uśmiech. K.S. Jan Twardowski. Jeśli nie oprzesz się nawykowi, wkrótce stanie się koniecznością. Święta Augustyn. Nie chowaj nienawiści po wieczne czasy, ty, który sam nie jesteś wieczny. Arystoteles. Jestem, jaka jestem. Niepojęty przypadek, jak każdy przypadek. Wisława Szymborska. Człowiek szlachetny kieruje się sprawiedliwością. Człowiek mały, korzyścią. Konfucjusz. Denerwować się, to znaczy mścić się na własnym zdrowiu za głupotę innych. Ernest Hemingway. Łatwo jest zobaczyć wady innych, ale trudno jest ujrzeć swoje wady. Budda. Człowiek to jedyne zwierzę, które się rumieni. I jedyne, które musi. Mark Twain. Dobro rodzi się wtedy, gdy człowiek zapomina o sobie. Lew Tołstoj. Chętnie drugich napominamy, ale sami upomnień niechętnie słuchamy. Eurypides. Masz dwa domy, ziemię i swoje ciało. Zadbaj oba. Autor nieznany. Mówią, że najpiękniejszy uśmiech ma ten, który wiele wycierpiał. K.S. Jan Twardowski. Myślę, że jest teraz dobra okazja, by napić się piwa. Franklin Delano Roosevelt. Warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto. Władysław Bartoszewski. Wdzięczność jest najpiękniejszą formą szczęścia. Należy zarówno do jego przyczyn, jak i skutków. Walter Dirks. Większość ludzi ma tyle szczęścia, na ile sobie pozwoli. Abraham Lincoln. Żaden człowiek nie jest dostatecznie dobry, żeby rządzić drugim człowiekiem bez jego zgody. Abraham Lincoln. Życie to raj, do którego klucze są w naszych rękach. Fiodor Dostojewski. Wszyscy mamy dwa życia. To drugie zaczyna się w chwili, gdy zdamy sobie sprawę, że mamy tylko jedno. Konfucjusz. Idzie o to, że człowiek, który w głębi siebie nie kryje niespodzianki, z reguły nie bywa interesujący. M. Bułhakow. Bądź pan nie takim jak wszyscy, choćby pan miał być tylko sam jeden takim, jaki pan jest. F. Dostojewski. Sądzę, że podstawowym celem naszej egzystencji jest poznawanie. James Dean.
Co dziś jest rzeczywistością, wczoraj było nierealnym marzeniem. Paulo Coelho. Świat należy do ludzi, którzy mają odwagę marzyć i ryzykować, aby spełniać swoje marzenia. I starają się robić to jak najlepiej. Paulo Coelho. Przyszłość zaczyna się dzisiaj, nie jutro. Jan Paweł II. Wszystko w miarę. Sokrates. Tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Wisława Szymborska. Wierzaj mi, prawdziwa radość jest rzeczą poważną. Seneka. Życie, choćby i długie, zawsze będzie krótkie. Wisława Szymborska. Nie obrażaj się na bieg zdarzeń. One i tak tego nie zrozumieją. Platon. Trzeba czegoś pragnąć, aby żyć. Margaret Dylan. Kimkolwiek jesteś, bądź dobry. Abraham Lincoln. Lepiej zapalić świeczkę, niż przeklinać ciemność. Konfucjusz. To nie sprawy niepokoją ludzi, lecz poglądy na te sprawy. Eurypides. Insza pięknie mówić, insza pięknie czynić. Andrzej Maksymilian Fredro. Ty złemu nie ustępuj, lecz przeciw idź śmiało. Wergiliusz.